Jarek Ratajczak, witam Państwa w programie Co tam Panie w polityce. Dzisiaj naszym gościem jest pani Agnieszka Klarman. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Z Instytutu Pamięci Narodowej we Wrocławiu. Wrocławski I P N zorganizował um, ogólnopolską konferencję pod tytułem Kobiety na zakręcie. Rozmawialiście Państwo między innymi o roli kobiet w okresie P R L u. Jak wyglądała ta rola kobiet w Polsce, w Polsce Ludowej? Do czego panie były szczególnie wykorzystywane, jeżeli tak można powiedzieć?
To znaczy, to jest bardzo szeroko zadane, zadane pytanie i tutaj moglibyśmy to rozpatrywać wielo, wielopłaszczyznowo. Do czego, do czego były wykorzystywane? No, kobieta, trzeba powiedzieć, że była traktowana dość przedmiotowa w okresie, w okresie P R L u i to w, w wielu, wielu, w wielu aspektach. Przede wszystkim jeżeli chodzi ten, o ten aspekt propagandowy. Kobieta była bardzo użyteczna propagandowa, propagandowo, była bardzo takim dobrym nośnikiem propagandowym. Stąd też cała sztuka na przykład plastyczna, sztuka plakatu, która przedstawiała tą kojarzą, kojarzącą nam się z okresem P R L-u sławną kobietę na traktorze, kobietę, kobietę murarkę, kobietę kolejarkę, kobietę, kobietę, kobietę kapitan. To miało lansować ten taki światopogląd, jeżeli chodzi o, o równouprawnienie, równouprawnienie kobiet, że ono dokonało się. Szczególnie było to pokazane w, na kontraście na przykład dotyczącym dwudziestolecia międzywojennego, gdzie ta, gdzie ta kobieta rzekomo była ujmowana w nieco inny sposób.
Czyli była uciśniona, tak?
Oczywiście była uci-, uci-, uciśniona, tutaj szczególnie była pokaz-, poka-, pokazywana kobieta robotnica, wyzyskiwana przez kap-, przez kapitalizm, kobieta, która musiała ciężko pracować w fabrykach, a teraz oto przyszedł nowy ustrój, który tą kobietę sadza na miejscu, na równi z, z mężczyzną, dając jej, dając jej, dając jej pracę.
To dom, obowiązki.
Oczywiście wszystko...
Czy paniom to pasowało w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych? Co wynika z państwa badań?
Czy kobietom to pasowało? E, mm, trudno odpowiedzieć wprost na, wprost na to pytanie. Część, część, części kobiet bardzo to schlebiało, ta polityka właśnie równouprawnienia. One często w rela-, w relacjach podkreślają, że tak oto mogłyśmy razem z mężczyznami bu-, murować i stawiać, stawiać, stawiać mur, że często podkreślały, że mają lepsze wyniki, wyniki, wyniki w pracy. Natomiast szara rzeczywistość była, była, była nieco inna, bo tak oto kazano kobiecie przede wszystkim pracować. Bardzo niemile było widziane pozostawanie w domu i zajmowanie się domem. W związku z tym kobiecie wyznaczono wiele ról, że ona jednocześnie ma zajmować się domem, troszczyć się o męża, który również buduje, buduje socjalizm, jest zaangażowany, ale jednocześnie ma na równi z nim, na równi z nim pracować, wychowywać, wychowywać dzieci.
Czyli drugi etat, krótko mówiąc.
Tak jest, drugi, drugi etat. Trzeba też mieć na uwadze to, że w tamtych czasach nie było wielu udogodnień, z którymi mamy do czynienia w czasach, w czasach obecnych. O wiele gorsza była oczywiście komunikacja, zaopatrzenie i cała ta logistyka, którą musiała ogarnąć kobieta w P R L-u, była naprawdę bardzo trudna.
Ale z drugiej strony może więcej było żłobków, przedszkoli przyzakładowych. W pewnym momencie, później w latach dziewięćdziesiątych zapomniano troszeczkę chyba o tych sprawach.
Mm, tak, tutaj ten okres, ten okres P R L-u jest okresem bardzo, bardzo nierównym. Zupełnie inaczej było w, było w czasie tuż, tuż, tuż po wojnie, gdzie w zasadzie wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego brakowało. Dopiero potem ten, ten nośnik propagandowy, to, to, to budowanie miast socjalistycznych typu Nowa Huta, typu, typu Świdnik, tam miały być te takie miasta budowane od zera, gdzie miały podstawa, powstawać również takie oazy rodzinne, czyli żłobki, przedszkola i tak dalej, i tak dalej. Natomiast trzeba mieć na uwadze, że mimo, że kobieta na przykład, jeżeli chodzi o Łódź, łódzka włókniarka miała dostęp do żłobków, do przedszkoli, ale ona często podejmowała pracę na przykład na trzecią zmianę w nocy, żeby podołać obowiązkom domowym, czyli ona szła na nocną zmianę do pracy, przychodziła z samego rana, zazwyczaj wyprawiała dzieci właśnie do, do przedszkoli, do szkół, potem spędzała kolejne osiem godzin na chodzeniu od sklepu do sklepu, w którym były puste półki, żeby zdobyć cokolwiek na ugotowanie, na ugotowanie obiadu. Więc często to było kilka etatów, żeby po prostu wiąza- związać koniec z końcem.
A ten mit takiej matki Polki, bo to też, to, to też jest tamten okres, tam, tamte lata.
Więc tu jest z tym mitem bardzo, bardzo, bardzo przewrotna, bardzo przewrotna sytuacja, dlatego że to jest troszeczkę odwrócenie tego takiego stereotypu pochodzącego, pochodzącego z, z Sowietów. Tam ta kobieta, to, to równouprawnienie miało się ucieleśnić dosłownie, czyli było bardzo mocne odejście od, od kultu macierzyństwa, od, od, od kultu matki na rzecz kultu raczej robotnicy.
U nas w Polsce zdawano sobie sprawę z tego, że jednak ta tradycja, tradycje rodzinne są bardzo głębokie i że łatwiej będzie wykreować nowy obraz tej takiej matki, matki Polki, niż, niż całkowicie się odżegnywać od tego. Stąd też bardzo sprawnie jak gdyby pod, podgrzewano ten motyw matki Polki zaradnej, która jednocześnie tutaj właśnie pracuje w fabryce, wyrabia trzysta procent normy, tutaj opiekuje się dziećmi. No i cały czas jest podkreślane, że ona cały czas dba o tego swojego męża, wspierając go cały czas w budowie nowego świata.
A kobiety w polityce, czy panie mogły liczyć na lukratywne właśnie stanowiska, jeżeli chodzi o, o politykę, jeżeli chodzi o Polską Zjednoczoną Partię Robotniczą?
To też różnie się kształtowało w różnym, w różnym czasie. Okres tutaj badania, badania P Z P R u w zasadzie są u nas w Polsce w historii najnowszej jeszcze w dosyć poważnych powijakach. Często badania historyków skupione są głównie na tych takich sztandarowych postaciach, na głównych, na głównych bohaterach. Te kobiety są zawsze, zawsze gdzieś tam w tle i do tej pory ten motyw w zasadzie prawie w ogóle nie był, nie był badany. Na naszej konferencji była pani Natalia, Natalia Jarska, która przedstawiła kobiety w P Z P R w tym pierwszym, w pierwszym, w pierwszym okresie. I okazuje się, że im wyższy szczebel, tym tych kobiet było, było mniej. Troszeczkę kobiet było na poziomie tych najniższy, najniższych struktur organizacyjnych. Im wyżej w górę, tym ich, tym ich ubywało.
Ale to była specjalna polityka? Kobiet nie dopuszczano właśnie do tych najwyższych stanowisk? Też idąc tym wzorcem właśnie radzieckim?
Tutaj troszeczkę badacze mają wątpliwości, czy to było tak, że kobiet jak gdyby umyślnie nie dopuszczano, czy jednak kobiety a, nie za bardzo chciały się utożsamiać z polityką P Z P R, nie za bardzo chciały wchodzić już w te takie ideologiczne zaangażowanie. One wręcz często protestowały przeciwko jakimś takim wprost agitacjom. Chciały, cały, cały czas kładły nacisk, że one chcą, robią, chcą robić coś właśnie dla kobiet i im, im więcej o tym mówiono, tym bardziej, tym bardziej je odsuwano. Trzeba pamiętać, że w początkowym okresie, w zasadzie przed zjednoczeniem P Z P R, każda z partii posiadała swój wydział kobiecy, który miał zajmować się sprawami, sprawami kobiecymi. Jednakże szybko się okazało, że te wydziały kobiece są bardzo niewygodne dla jak gdyby męskiej części kierownictwa partii. Wszystkie wydziały kobiece zostały, zostały, zostały zlikwidowane.
Za dużo panie chciały, tak?
Część tych uprawnień przekazano, przekazano Lidze Kobiet, która miała być takim parafeministystycznym, to jest za dużo powiedziane, parafeministyczną organizacją. Tak naprawdę przez cały czas była organizacją taką satelicką w stosunku do P Z P R i, i pełniła rolę służebną.
Wymieniła tutaj już pani część zawodów, których, do których panie próbowano namówić w tamtym okresie, ale kobiety też dość, może nielicznie, ale pracowały w, w służbach bezpieczeństwa, w, w służbie bezpieczeństwa, w, w wymiarze sprawiedliwości. Niektóre panie zapisały się tutaj dość, dość niechlubną kartą.
Owszem, ale tą niechlubną kartę też należy, też należy, też należy pokazywać, żeby ten obraz kobiety był jak gdyby najbardziej, najbardziej wszechstronny. Dlatego też na naszej konferencji mówiliśmy o kobietach, które pracowały w aparacie, w aparacie bezpieczeństwa, które służyły w, na przykład w wydziale śledczym i po prostu najzwyczajniej w świecie szpiegowały nas, nasze społeczeństwo. Były też kobiety, które pracowały w służbie bezpieczeństwa, ale jako zwykłe, powiedzmy sobie, sekretarki czy pracownik, pracownik taki biurowy. Natomiast często między, między wierszami, kiedy analizujemy akta, yy, okazuje się, że to tak naprawdę one były właśnie tą szyją, które na przykład kręciły jakimś powiatowym urzędem bezpieczeństwa w jakiejś mniejszej miejscowości, że na przykład pani sekretarka tak naprawdę miała wpływ na, decyli-, na, na decyzję szefa Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa. Trzeba też pamiętać, że były kobiety, które pracowały w więziennictwie, które pracowały w więzieniach. I tutaj była z Łodzi pani Renata Szczepanik, która przedstawiła te kobiety pracujące w więziennictwie. Okazało się, że ich obraz kreowany na przykład w takiej klasycznej gazetce więziennej był bardzo ciepły. To znaczy to były panie, zazwyczaj panie pedagog, panie psycholog, które tam spełniały taką rolę łagodzącą w tym trudnym świecie, w trudnym świecie, w trudnym świecie więziennym. No oczywiście trzeba pamiętać o kobietach, które pracowały w aparacie sprawiedliwości, o kobietach sędzinach, które wydawały z zimną krwią wyroki śmierci, szczególnie na, w okresie powojennym, na organizacje podziemne, często młodzieżowe, na bardzo...
Właśnie niektórzy mówią, że one były szczególnie bezwzględne, te, te, te panie, te kobiety. Czy tak można stwierdzić?
Myślę, że nie ma, że po prostu, że, że taka generalizacja jest niezbyt, niezbyt uprawniona, dlatego że myślę, że one po prostu wyróżniają się na tle mężczyzn, jak wydaje się, jako coś, coś, coś niezwykle nietypowego. Stąd też ich decyzje są, wydają się nam bardziej, bardziej, bardziej okrutnymi. Tutaj by musiały być jakieś pogłębione badania psychologiczne, społeczne, jak to naprawdę, co tam w głowie tych kobiet się działo, że właśnie z, potrafiły wydawać wyroki śmierci, dożywocia, często na młodych, na młodych ludziach.
Rozumiem, że takie badania I P N jeszcze będzie kontynuował. Dziękuję bardzo za przyjście do studia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.